To sprawdzony przepis na pożywny obiad. Zacznij od pokrojenia chleba tostowego w drobne kostki, tak jak robisz to zazwyczaj na grzanki. Skórek nie wyrzucaj, tylko pokrój je na mniejsze części. Następnie włóż je do słoika z mlekiem i zostaw na jakiś czas. Natomiast pokrojony chleb przełóż na blaszkę i włóż do nagrzanego piekarnika na 100 stopni. Piecz go około 10 minut, aż będzie chrupiący. Teraz przygotuj mięso. Weź 300 gram piersi z kurczaka i pokrój ją na mniejsze kawałki. Jedną cebulę pokrój na 4 części. Dodaj cebulę i pierś kurczaka do malaksera lub blendera. Po chwili dodaj mleczne skórki. Przełóż zawartość blendera do miski. Dodaj sól i pieprz do smaku. Aby poprawić konsystencję, dodaj 2 żółtka jaj. Wszystko dobrze wymieszaj. Następnym krokiem jest formowanie kotletów. Przygotuj miskę z lodowatą wodą. Na inną tacę wsyp wcześniej podpieczony chleb oraz mieszankę mięsną. Zwilż ręce w wodzie i nabierz trochę mięsnej mieszanki. Uformuj mięso w owalny kształt. Następnie obtocz je w chlebie. Przewróć, aby kotlet był pokryty z obu stron. Na średnim ogniu przygotuj patelnię z odrobiną oleju. Gdy będzie gotowa, połóż kotlety jeden po drugim i smaż, aż będą złociste z każdej strony. Wyjmij je i połóż na kilka minut na papierowy ręcznik, aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Będziesz zdumiony, jak smaczne są i jak szybko się je przygotowuje. Kotlety pożarskie to nic innego jak kotlety mielone z kurczaka, jednak robione nieco inaczej. Od lat goszczą w naszym domu i zajada się nimi cała rodzina.
Nauczyłam się tego przepisu, pracując na sali weselnej. Kurczak zawijany z tanimi składnikami, który smakuje jak danie z restauracji. Przygotuj piersi z kurczaka. Przetnij je na pół, w poprzek, tak żeby powstały kotlety. Następnie rozłóż je na desce i przykryj folią spożywczą. Za pomocą tłuczka rozbij je na cieńszą grubość. Przypraw solą i pieprzem według uznania. Przygotuj kostkę masła. Ważne, żeby było w temperaturze pokojowej. Potnij je na kawałki. Połóż po jednym kawałku na każdym z kotlecików. Za pomocą łyżeczki rozsmaruj masło na mięsie. Zrób to dokładnie, żeby przykryło cały filet. Weź mały pęczek koperku i potnij go na drobne kawałki. Przełóż go do większej miseczki. Na tarce o dużych oczkach zetrzyj parmezan. Potrzebne będzie około 100 gramów wiórek sera. Przesyp je do miseczki z koperkiem i wymieszaj. Farsz przenieś na filety z kurczaka. Następnie zroluj je. Zrób to dosyć ciasno, żeby nie rozwijały się.
Na tarce o drobnych oczkach zetrzyj końcówkę parmezanu. Do parmezanu dodaj 50 gramów bułki tartej. Wymieszaj całość, aby powstała jednolita panierka. Do drugiego talerzyka wbij jajko i wymieszaj je. Zawijaniec z kurczaka zamocz w jajku i następnie obtocz w panierce. Zrób to dokładnie z każdej strony. Na blaszce do pieczenia rozłóż papier. Układaj kawałki mięsa jeden obok drugiego. Wstaw do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni. Piecz przez 30 minut. W tym czasie obierz jeden ząbek czosnku, pokrój go na drobne kawałki. Weź dwa pomidory i potnij je na kostki. Następnie wytnij z jednej czerwonej papryki nasiona i potnij ją na paseczki. Na patelnię wlej oliwę z oliwek i wrzuć czosnek. Następnie dodaj pomidory i paprykę. Podsmaż, aż warzywa zmiękną. Po kilkunastu minutach przełóż je do blendera. Zmiksuj całość na jednolitą masę. W ten sposób zrobisz pyszny sos ajwar, zdrowy i pełen smaku. Zawijańce z kurczaka podawaj z tym sosem. Mięso jest soczyste i rozpływa się w ustach. Smakuje jak danie z najlepszej restauracji. To najlepszy przepis na schab, jaki kiedykolwiek jadłam. Jest aromatyczny i soczysty. Potnij mięso na kawałki. Nie docinaj do końca. Tak, żeby powstała harmonijka. Przełóż je do naczynia żaroodpornego. Do miseczki wsyp łyżeczkę soli. Dodaj łyżeczkę czarnego pieprzu i ziół prowansalskich. Wymieszaj dokładnie. Taką mieszankę przypraw dodaj do mięsa. Dokładnie obsyp każdy centymetr schabu. Obierz dwie cebule i przetnij na pół. Potem potnij je w paski. Następnie weź kawałek boczku. Jego również potnij na plasterki. Ważne, żeby były podobnej grubości. Przekładaj każdy kawałek schabu cebulą. Po dwa kawałki do jednego rowka. Następnie dodaj boczek. Wciśnij je głęboko w nacięcia, żeby nie wypadły podczas pieczenia. W misce przygotuj 50 ml oleju roślinnego. Wsyp do niego łyżeczkę soli, majeranku i słodkiej papryki. Całość dokładnie wymieszaj. Tak przygotowaną marynatę nałóż za pomocą silikonowego pędzelka. Dokładnie rozsmaruj po całym schabie.
Ostatni krok to kiszona kapusta. Jest bardzo zdrowa, a przygotowana w ten sposób jest przepyszna. Nałóż ją do naczynia dookoła pieczeni, tak aby wypełniła wolne miejsce. Piecz przez 50 minut w piekarniku rozgrzany do 200 stopni Celsjusza. Po tym czasie obiad będzie gotowy. Kapusta będzie świetnie przyprawiona. Schab zwykle jest suchy, ale ten przepis sprawia, że zawsze wychodzi aromatyczny i soczysty. To idealny pomysł na rodzinny obiad lub kolację w większym gronie. Mięso dosłownie rozpada się w ustach. To najlepszy schab, jaki kiedykolwiek przygotujesz. Schab z ziemniakami na szaszłyku to wersja dla wielbicieli i szaszłyków i schabu. Próbowałeś kiedyś zrobić szaszłyk ze schabu? Uszykuj około 1 kg schabu bez kości. Pokrój go na kawałki o grubości około 1 cm. Rozłóż wszystkie kawałki na desce i nakryj kawałkiem folii spożywczej. Weź tłuczek i rozbij delikatnie wszystkie przyszykowane kotlety. Zdejmij folię i przypraw mięso solą i pieprzem z obu stron. Odłóż mięso na bok. Weź dwa duże ziemniaki i pokrój je w średniej grubości plastry. Przełóż je do miseczki. Posyp solą i pieprzem wedle uznania do smaku, dopraw małą łyżeczką czerwonej słodkiej papryki. Wlej 2 łyżki oleju roślinnego i delikatnie wymieszaj ziemniaki. Weź 2 cebule i pokrój je na cienkie plastry. Wyjmij 2 patyki na szaszłyki. Na desce ułóż obok siebie 2 kawałki ziemniaków. Nakłuj je patykami. Na jeden ziemniak jeden patyk. Teraz weź pierwszy kawałek mięsa i nałóż na patyki. Dociśnij do ziemniaków. Teraz weź 2 krążki cebuli i nałóż je na mięso. Na cebulę nałóż boczek. Teraz znowu zrób warstwę z ziemniaków i kolejno mięso, cebula i boczek. Układaj warstwami naprzemiennie składniki szaszłyka. Jak już szaszłyk będzie za duży, możesz go położyć na desce i kończyć nakładanie kolejnych warstw. Kiedy już wszystkie warstwy będą gotowe, szaszłyk będzie wyglądał w ten sposób. Widać na nim wszystkie warstwy. Teraz przygotuj folię aluminiową i wilgotny papier do pieczenia. Mokry papier zachowuje się bardziej plastycznie i można nim łatwiej owijać mięso i formować kształt do blaszki. Na papier wyłóż szaszłyk. Zawiń go i zapakuj szczelnie w folię.
Szaszłyk przełóż do naczynia żaroodpornego i wstaw do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza na 1 godzinę. W międzyczasie przygotuj zalewę z 2 łyżek sosu sojowego, jednej łyżki keczupu, małej łyżeczki musztardy francuskiej i 2 łyżeczek miodu. Marynatę wymieszaj. Po godzinie pieczenia mięsa wyjmij i odwiń z folii i papieru. Nałóż pędzelkiem marynatę. Zrób to na całej powierzchni. Taki szaszłyk wstaw do piekarnika jeszcze na około 15 do 20 minut do uzyskania złotego koloru. Po upieczeniu wyjmij szaszłyk i przełóż na talerz. Wygląda soczyście i smacznie. Przekrój go wzdłuż na dwie równe części. Taki szaszłyk to idealny pomysł na smaczny obiad lub nietypową kolację.